Petarda, po prostu petarda. Cześć kochani, słuchajcie, mam tutaj kostkę i pomaluję ją naszym naturalem. Zobaczycie sobie, jak on wychodzi, jak ta kostka będzie wyglądać po impregnacji. Pokażę Wam tutaj z bliska, żebyście sobie tak zobaczyli, bo pytacie się nas, jak te nasze impregnaty wychodzą, jak one wyglądają na kostce później. Także zaczynamy. Pamiętamy zawsze, żeby kostka była sucha i czysta. Zobaczcie, jaka ona jest jałowa, trzeba dać się jej napić. Od razu nabiera pięknego koloru.
Ain't got time to kill, I got time to feel. I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel?
Więc teraz zrobimy tą drugą i zobaczymy, co się z nią stanie. To jest nasz natural impregnat do kostki. No słuchajcie, i mamy zaimpregnowaną tą kostkę. Zobaczcie z bliska, jak to wygląda.
They wanna say my name, but they holding back.
Bardzo ładnie.
They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah bitch I ain't lazy. Track after track, I work on the shit daily.
Słuchajcie, jeśli się Wam podoba, no to oczywiście dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał, aby być z nami na bieżąco. Pozdrawiam Was serdecznie, do następnego filmu.